Dynamiczny rozwój e-usług w Polsce powoduje, że coraz więcej spraw urzędowych można załatwić bez wychodzenia z domu. Dzięki rozwiązaniom COMARCH obywatele mogą załatwiać swoje sprawy w trybie zdalnym, a pracownicy urzędów mogą je obsługiwać w trybie home office, korzystając z przeglądarki internetowej. Nasze systemy pozwalają na obsługę spraw wielu jednostek danego urzędu lub wielu urzędów z danego obszaru, tworząc elektroniczną platformę Centrum Usług Wspólnych. Systemy COMARCH dla administracji publicznej realizują ideę jednego okienka, z poziomu którego obywatel może załatwić swoje sprawy dotyczące na przykład planowania przestrzennego budownictwa czy podatków. Obywatel może sprawnie komunikować się z urzędem, korzystając z e-wizyt, powiadomień S M S oraz poczty elektronicznej. Z poziomu jednego konta może składać i pobierać dokumenty oraz dokonywać związanych z nimi płatności. Pracownicy urzędów mogą obsługiwać sprawy obywateli w pełni elektronicznie, realizując procedury administracyjne zgodnie z przepisami prawa. Pracownik urzędu, obsługując sprawę, posiada dostęp do wszystkich informacji niezbędnych do wydania decyzji administracyjnej. Nasze systemy oferujemy w chmurze, zapewniając obywatelom i pracownikom urzędów dostępność dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Rozwiązania COMARCH to otwarty na obywateli, sprawny, cyfrowy urząd.